Czy kiedykolwiek po lekturze kilkunastu zgoła różnych ogłoszeń o pracę odniosłeś wrażenie, że do wszystkich jesteś całkiem dobrze dopasowany i możesz odpowiedzieć na każde z nich, a może wręcz przeciwnie, przy każdym ogłoszeniu mogłeś wynaleźć w stosunku do siebie jakieś ale, które nie pozwalało ci z czystym sumieniem odpowiedzieć na daną ofertę? Spokojnie, to wcale nie znaczy, że osoby bardziej identyfikujące się z tym pierwszym stwierdzeniem znajdą pracę zawsze i wszędzie, a ich przeciwieństwa skazane są na wieczną porażkę w poszukiwaniu nowego wyzwania zawodowego. Wystarczy tylko dobrze zrozumieć, o co tak naprawdę chodzi w danym ogłoszeniu. Choć pracodawcy bardzo dbają o to, aby ich ogłoszenia były oryginalne i się wyróżniały, to zazwyczaj mają one trzy podstawowe części. Wspólne, zwięzły opis oferowanego stanowiska, oczekiwania odnośnie umiejętności i doświadczeń kandydata oraz benefity i korzyści, jakie zapewnia pracodawca. Oczywiście te składowe występują w różnej kolejności, a ogłoszenie czasami jest wzbogacone dodatkowymi treściami, jak NP, opisem firmy, zespołu czy kultury organizacyjnej. Po co zatem są te wszystkie informacje i co można z nich wyczytać? Czy na ich podstawie można podjąć decyzję o tym, że zarówno stanowisko, jak i firma będą do nas dobrze dopasowane? Wstępnie, na pewno. Należy jednak nieco bardziej wczytać się w ogłoszenie, a potem uważnie przeanalizować każdą ze wspomnianych wyżej sekcji. Informacje o stanowisku. Często zadania, które poszukiwana osoba ma wykonywać, są ujęte mocno skrótowo, a zdarza się, że nawet w formie równoważników zdań. Złożenie z tych krótkich informacji całościowego obrazu stanowiska wydaje się być trudnym zadaniem, ale na pewno nie jest niemożliwe. Jak to zrobić? Zakładam, że jesteś już po wstępnej lekturze ogłoszenia. Aby nadać tym zadaniom kontekst, wróć do samej nazwy firmy. Czym się zajmuje? Gdzie działa? Dla kogo wykonuje usługi? Następnie spójrz na nazwę stanowiska. Może gdzieś obok pojawia się też nazwa jednostki organizacyjnej, NP, pion, departament, biuro, zespół. Jak sądzisz, czym osoba na takim stanowisku w tej konkretnej jednostce danej firmy może się zajmować? Jaką rolę pełnić w organizacji? Następnie przejdź jeszcze raz do opisu poszczególnych zadań. Po każdym zdaniu czy też podpunkcie zatrzymaj się i pomyśl, na czym rzeczywiście może polegać dany obowiązek czy zadanie. Jak może wyglądać jego realizacja. Pamiętaj, żeby uwzględniać przy tym wyżej opisany kontekst, czyli zakres działalności firmy, jednostka organizacyjna, w której umiejscowione jest stanowisko oraz oczywiście samą nazwę stanowiska. Przykład. Nie ma sprawy. Stanowisko, specjalista DS środowiska pracy.
Podczas tej rekrutacji wielu kandydatów mówiło mi, że zaaplikowało, ponieważ chce pracować w dziale HR i tworzyć przyjazne pracownikom środowisko, zajmować się benefitami i akcjami na rzecz pracowników. A co mówiło samo ogłoszenie? Jednostka organizacyjna, Biuro Administracji i Bezpieczeństwa Fizycznego. Twoja rola: swoją pracą przyczyniasz się do zapewnienia pracownikom grupy Credit Agricole środowiska pracy zgodnie z ustalonym standardem. W ramach swoich zadań cyklicznie raportujesz koszty i przychody oraz realizację wskaźników jakościowych, opracowujesz raporty na potrzeby klientów wewnętrznych, zasilasz wewnętrzne bazy raportowe, zarządzasz środkami trwałymi, zarządzasz kosztami pracy oraz ich ewidencją, koordynujesz umowy usługowe w spółkach grupy CA, współpracujesz z dostawcami i kontrahentami czy praca w biurze administracji i bezpieczeństwa fizycznego, gdzie głównym zadaniem jest raportowanie, zarządzanie środkami trwałymi i koordynowanie umów na różne usługi brzmi jak szeroko pojęta praca w dziale HR. No właśnie, jeśli jednak nadal masz wątpliwości, czym może zajmować się osoba na opisanym stanowisku, to pomocne mogą okazać się pozostałe składowe ogłoszenia. W ogłoszeniach Credit Agricole Bank Polska S.A. dodajemy jeszcze sekcję Twój zespół. Dzięki temu można sobie lepiej wyobrazić, jak może wyglądać codzienna praca, czym w ogólnym ujęciu zajmuje się zespół oraz jaką postawę wśród pracowników ceni sobie najbardziej. Oto przykład ze wspomnianego już ogłoszenia. Jesteśmy kilkunastoosobowym biurem administracji i bezpieczeństwa fizycznego. Dostarczamy dla pracowników grupy Credit Agricole komponenty środowiska pracy jak stanowisko pracy, usługi klienta wewnętrznego jak MP, usługi podróży, usługi Mailroom oraz zapewniamy bezpieczeństwo fizyczne pracowników oraz mienia grupy CA. Realizujemy cykliczne zadania, ale pojawiają się również niestandardowe zamówienia, gdy klient wewnętrzny chce zebrać nowe informacje dotyczące kosztów bądź ewidencji stanowisk pracy. W naszym zespole cenimy sobie współpracę. W tej sekcji wyraźnie widać, że chodzi o duży zespół, który dba o całą obudowę pracy naszej załogi, jak MP, usługi potrzebne do realizacji bieżących zadań, dostarczanie poczty wewnętrznej czy możliwość odbycia podróży służbowych, a także dba ich fizyczne bezpieczeństwo. Widać też, że oprócz stałych zadań, zespół realizuje zlecenia ad hoc otrzymane od klienta wewnętrznego. Jeśli dany kandydat ma doświadczenie w pracy administracyjnej, to z pewnością domyśli się, że te tajemniczo brzmiące komponenty pracy to również nasze biurka czy krzesła, bez których naprawdę trudno byłoby pracować. Przy tej okazji warto też pomyśleć, czy czujesz się dobrze w dużym zespole, Czy może preferujesz małą, 2 do 3 osobową grupkę? Oczekiwania wobec kandydatów. Jeśli jednak same zadania i obszar, w którym funkcjonuje stanowisko, nadal brzmią nieco enigmatycznie, spójrz na wymagania, jakie kandydatom stawia pracodawca. W naszym omawianym ogłoszeniu wyglądało to następująco: to Ciebie szukamy, jeżeli doskonale znasz pakiet MS Office, a w szczególności Excel, masz wykształcenie wyższe, najlepiej w obszarze ekonomii lub administracji, znasz lub zechcesz poznać procesy w obszarze administracji, posiadasz umiejętność analitycznego myślenia i wnioskowania, lubisz współpracować w zespole. Jeżeli znasz angielski, będzie to dodatkowy atut. Po uważnym przeczytaniu oczekiwań odnośnie kandydatów trudno nadal sądzić, że omawiane stanowisko dotyczy znajdowania benefitów i organizowania eventów dla pracowników, prawda? Co więc możemy tu wyczytać? Przede wszystkim pracodawcy zależy na kimś, kto wręcz doskonale zna Excela. Jeśli uważnie przeczytałeś część dotyczącą zadań w ogłoszeniu, to łatwo się domyślisz, że Excel będzie potrzebny do tworzenia wielu raportów, za które będzie odpowiadać osoba na tym stanowisku. Na dodatek z opisu zespołu wiesz, że na prośbę klienta wewnętrznego możesz zostać poproszony o szybką analizę czy zebranie informacji dotyczących kosztów. Zatem przeszukiwanie Google'a z nadzieją na podpowiedź, jaką formułą tego dokonać, może się zwyczajnie nie sprawdzić w tym przypadku. To kolejna ważna informacja, jeśli nie znasz dobrze Excela i nie czujesz się w nim jak ryba w wodzie, to bardzo prawdopodobne, że trudno byłoby ci podołać zadaniom na tym stanowisku. Co dalej? Wykształcenie wyższe, najlepiej w obszarze ekonomii lub administracji oraz znajomość lub chęć poznania procesów administracyjnych. Dodatkowo informacja o umiejętności analitycznego myślenia i wnioskowania już wyraźnie mówi nam, że wygenerowane raporty trzeba będzie uważnie analizować, wyciągać wnioski i proponować efektywne rozwiązania. Podpunkt lubisz pracować w zespole daje Ci informację, że częstotliwość kontaktu z wspomnianym już kilkunastoosobowym zespole pewnie będzie dość duża, a być może będziecie realizować nawet wspólne zadania lub po prostu wspierać się i wzajemnie zastępować. Język angielski będzie dodatkowym atutem, więc jego znajomość może działać na korzyść, ale jej brak nie powinien być tutaj elementem decydującym o odrzuceniu kandydata. Mamy zatem przeanalizowane kluczowe elementy ogłoszenia. Co teraz?
Skonfrontuj swoje przemyślenia i analizy odnośnie stanowiska z własnymi doświadczeniami. Gdzie widzisz punkty styku? Czy to stanowisko lub obszar to coś, w czym masz już doświadczenie? A może zajmowałeś się podobnymi rzeczami, ale w nieco innej branży czy dla innego klienta? Albo to stanowisko jest wyższe niż poprzednie, ale długo przygotowywałeś się i pracowałeś, aby awansować? Z jakimi zadaniami sobie poradzisz, a jakie mogą być dla ciebie nowością? Czy wydają się one być dużym, bardzo trudnym do realizacji wyzwaniem? Zastanów się też, czy opisane w ogłoszeniu wymagania na pewno odzwierciedlają to, jaki jesteś w pracy i jak pracujesz. Wydające się często oklepane stwierdzenia jak umiejętność współpracy w zespole czy umiejętność pracy pod presją czasu mogą rzeczywiście oddawać specyfikę pracy na danym stanowisku, a umiejętności te mogą być sprawdzane podczas rekrutacji. Jeśli zatem w głębi serca wiesz, że zdecydowanie lepiej ci idzie realizowanie swoich zadań w pojedynkę i po prostu lepiej się czujesz pracując w taki sposób, to może warto dwa razy się zastanowić nad odpowiedzią na dane ogłoszenie. Jeśli jednak trudno ci odpowiedzieć sobie na pytanie, czy lubisz pracę w zespole, spróbuj je sobie zadać w nieco inny sposób. Jakie ostatnie sytuacje świadczą o tym, że lubię pracę w zespole, a jakie świadczą o tym, że jednak wolę pracować zupełnie sam. Porównaj z sobą odpowiedzi na oba pytania, za którą opcją zdaje się przemawiać więcej z życia wziętych sytuacji. Analogicznie postępuj z każdym innym wymaganiem. Im więcej punktów styku i zgodności z wymaganiami znajdziesz, tym większa szansa, że stanowisko jest do ciebie dobrze dopasowane i powinieneś na nie odpowiedzieć. Benefity i dodatki oferowane przez pracodawcę. Przeczytaj też część związaną z dodatkami i benefitami oferowanymi przez pracodawcę. Zastanów się, czy przedstawiony pakiet odpowiada Twoim potrzebom i czy chcesz związać się z pracodawcą, który ma taką, a nie inną ofertę dodatkowej gratyfikacji dla swoich pracowników. Zawsze możesz też zaaplikować, jeśli Twoje oczekiwania w tym zakresie są spełnione choć w jakimś stopniu, a o resztę możliwych benefitów dopytać na rozmowie rekrutacyjnej. O czym jeszcze warto pamiętać czytając ogłoszenia? W naszym przykładowym ogłoszeniu potrzebna była znajomość Excela. Analogiczna sytuacja będzie w przypadku każdego innego, wspomnianego w ogłoszeniu programu czy też narzędzia do pracy. Jeśli zupełnie go nie znasz, a na podstawie wylistowanego zakresu obowiązków wiesz, że duża część zadań będzie opierała się na jego znajomości, to być może nie jest to oferta dopasowana do ciebie. Jeśli jednak w ogłoszeniu wymagany jest zaawansowany poziom znajomości danego narzędzia, a ty znasz go w stopniu średnim lub podstawowym, to zaaplikuj, ale napisz w swoim CV, na jakim poziomie znasz wspomniane narzędzie. Może się okazać, że pracodawca będzie mógł sobie pozwolić na mniej biegłego pod jakimś względem pracownika, jeśli oczywiście spełnia inne, zawarte w ogłoszeniu warunki. Zastanów się też, na ile sama branża i zadania na tym stanowisku są dla Ciebie atrakcyjne. Czy to na pewno coś, czym chcesz się zajmować? Warto też nie umniejszać swoich szans, jeśli nie spełniasz dwóch czy trzech wymagań. Jeśli według Twojej analizy nie wydają się one być strategiczne dla danego stanowiska, to śmiało odpowiadaj na to ogłoszenie. Pamiętaj też, aby w CV podkreślać znalezione przez Ciebie punkty styku z konkretną ofertą. Dzięki temu rekruter trafniej oceni Twoje dopasowanie do stanowiska. Z kolei jeśli po dokładnej analizie sama oferta nadal nic Ci nie mówi, to może rzeczywiście jest to ogłoszenie kierowane do kandydatów o odmiennym od Ciebie profilu. Jeśli jednak znajdujesz dużo punktów styku i jesteś pewien, że zakres obowiązków jest nie tylko atrakcyjny, ale i bez problemu będziesz mógł się z nich wywiązać, a na dodatek sama firma i jej kultura wydają Ci się bliskie, to nie czekaj, aplikuj.